Witam serdecznie na kanale Gazetki i Promocje. Rozpoczynamy nowy tydzień okazji i promocji i zaczynamy go tradycyjnie od sprawdzenia, jakie okazje na najbliższe dni przygotował dla nas Lidl. W swoim cyklicznym cotygodniowym katalogu przedstawił bowiem ofertę przemysłową, jaka pojawi się w sklepach już od poniedziałku dwudziestego czwartego stycznia. Katalog obejmuje zarówno odzież, jak i akcesoria przydatne lub wręcz niezbędne w każdym domu. Moją uwagę przyciągnęły na przykład dosyć niezwykłe lampy, które w każde wnętrze wzbogacą o nastrój zależny od tego, jaką lampę lub jakie ustawienia wybierzemy. Niektóre z nich, muszę przyznać, są naprawdę oryginalne. Miłośnicy kawy o poranku, do których ja także należę, ucieszą się na wieść o promocji na młynki do kawy, a nawet ekspresy ciśnieniowe. Ciekawe produkty pojawiły się także do łazienki. Niezwykle nowoczesne baterie, czy to umywalkowe, czy prysznicowe, charakteryzują się także niezwykle modnym wzornictwem, nawiązującym do najnowszych trendów w projektowaniu wnętrz. Sporo tych nowości, a to dopiero początek tej niezwykłej oferty. Zapraszam więc do zapoznania się z całością i życzę zadowolenia z zakupów dokonanych w Lidl. Korzystając z okazji, chciałbym też bardzo serdecznie podziękować wszystkim widzom kanału Gazetki i Promocje za wizyty na naszym kanale i wszystkie subskrypcje. Właśnie okazało się, że subskrybentów tych jest aż osiemdziesiąt tysięcy, więc stworzyła nam się całkiem niezła społeczność. Przyznam, że niezmiernie to satysfakcjonujący fakt i cieszący. Tym bardziej więc dziękuję Państwu za konsekwentne budowanie naszej wspólnoty i dzielenie się niejednokrotnie bardzo ciekawymi uwagami i spostrzeżeniami. Życzę wszystkim widzom wszelkiej pomyślności i aby zakupy zawsze były przyjemnością, a nie tylko koniecznością. Zapraszam też na inne nasze filmy i mam nadzieję, że wkrótce ponownie się usłyszymy. Więc miłego dnia i do usłyszenia.